Witam. Vlogmas Dzień Nowej Kawy, czyli dwudziesty trzeci. Dziś otworzymy kawusię Muhabura z Rwandy. Washed. Odmiana Arabica Red Bourbon. Pochodzenie północna Rwanda. Punktacja osiemdziesiąt sześć plus. I profil sensoryczny to melon, guawa, miód, daktyle, czekolada, karmel, wanilia. Brzmi jak kubełek. Dobra. Spróbujmy tego wariata. Należy najpierw zbudować wieżę. Wieża do robienia kawy. Słucham.
Muszę wam coś pokazać. To kraken u weterynarza.
To prawda. To totalnie ona. Aha, jeszcze nie zmieliłem nawet kawy. Co ja robię?
Oszalałeś.
Czy ja jestem poważny?
Nie. A daj powąchać kawę.
Nie mogę, mało mam.
Gnoju. Fajnie.
Tak.
Tak karmelowo. Jest karmel w profilu sensorycznym.
A no jest.
Jest również miód, daktyle i czekolada.
A mogę tę kawę?
Po co ci? Ja z niej lepiej skorzystam.
Słuchaj, ja już widzom czytałem dzisiaj profil sensoryczny.
Aha, no to spieprz.
Z tego wszystkiego muszę znowu zagrzać wodę.
Harry Potter. Eh, ja jestem Draco Malfoy. Pragnę cię. Śmieszy cię to. No, ty za to małego masz fiuta.
No szybciej, szybciej. Co to jest? Jakaś naklejka. Co mogę wam pokazać fajnego dziś? Chyba nic tu nie mam wokół siebie, ale na szczęście już się nagrzała woda. Speedrun. Robimy szybkość. Ciekawe, czy będzie fajnie przepływać szybciutko, czy raczej weźmie swój czas. No, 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 ależ spływa.
Wow, wow, wow.
Nie otwierałaś kalendarza adwentowego przez połowę adwentu.
Prawda, muszę to zrobić, ale nie mam siły nagrywać vlogmasów ani żyć w tym miesiącu.
Żal kropka P L. Mm, tu jest... Już wiem, co mogę wam pokazać. Santa Bubu. Nikt go nie chce zjeść. Toxic. Trzeba będzie się go pozbyć z tego domu.
Dobra. Ostatnie siedemdziesiąt gram. I widzimy się, kiedy kawa się już przeleje. Dobra, kawusia się przelała. Trochę długo, ale co z tego. I tak będzie przepyszna, a na pewno już wypita. Dobra. Tak wygląda dzisiaj. Okej. Będzie mega smaczna, na pewno. Tak więc widzimy się na teście smaku. Test smaku. Jest bardzo owocowa.
Co ty gadasz?
No.
Ja właśnie czuję takie mm, czekoladowe nuty, karmelowe i tak dalej.
To nie. To ja bardziej niż deserowe czuję owoce.
Właśnie, same słodyczki.
Ale takie słodkie owoce. Słodko-kwaśne. Mega dobre. No. Podsumowanie dnia. Czyli mam chyba brudną kamerę. No, od razu lepiej. Masakra. Naprawdę nie idźcie w sezonie świątecznym do galerii handlowej. Popełniłem znowu ten sam błąd. Wspólnie z Natalicą. I z dnia na dzień jest tylko coraz gorzej. Naprawdę, nie ma co. Ale pokompletowaliśmy dzisiaj wszystkie prezenty. Wszystko jest gotowe. Pierogi zrobione. I będzie wspaniale jutro.
No, jeszcze nie jest wszystko gotowe. Muszę zrobić polewę i przełożyć piernik. Muszę mu porządnie przyłożyć.
Tak. I tutaj są prezenty. Tak wyglądają.
No to opowiedz, co się znajduje.
Tak. Tutaj są D I Y-owe i na przykład jest tu herbata, znaczy nie była robiona własnoręcznie, więc nie jest D I Y, ale jest też świeczka i mydełka przeróżne. I tutaj to samo. Tu są baterie.
To pokaż z tej paczki dla babci Romana, bo tam masz tylko... Nie, nie pokazywałeś grzybka i rybki. Musisz się pochwalić.
No, jest zamknięte już, ale tam są breloczki. Taki grzyb i ryba również.
Kraken ma dzień mycia. Myje plecy dla Jezusa.
Dzień dobry. Co tu się dzieje?
Weź tą łapę z mojej nogi, kurwa, i wypierdalaj. Już.
Witamy. Z okazji dzisiejszego święta. Wszystkiego najlepszego.
Owszem.
Daj im palemkę.
Wszystkiego nawzajem.
Ej, bo weź, brudzisz.
Ojej. Wybacz.
No dać chłopu opłatek.
Wszystkiego nawzajem ode mnie.
Wszystkiego. Mua. Witam. Oto haul prezentowy. Dostałem dzisiaj od świętego Mikołaja wyśmienite prezenty. Takie jak między innymi ta oto bransoleta i charmsy kolejne do naszyjniku. Zetra logo oraz łapka. Dostałem również szalik z warzywami. Patriotyczny. Polska biało-czerwoni. Warzywa międzynarodowe. A także sweter. Czarny, świąteczny.
Oraz dwie płytki. Płytka Zdrowie. Niesamowita. Nowy album. Konflikt. Płatny dodatek. <clears throat> Oraz Pink Floyd Zwierzęta, który się otwiera. I ma tutaj foteczki. Otrzymałem również wspaniałą księgę. Taką oto. Jest całkiem gruba. Ma wszystko na temat świata przedstawionego. Śródziemia, na przykład skale czasowe i wskaźnik wzrastania. Taki temat. Co tu jeszcze? Co się wylosuje? No, halo. Schematy pokoleniowe. Można się dowiedzieć wszystkiego na temat Śródziemia. Oprócz tego dostaliśmy też z Natalicą organizer na koraliki. Coś niezwykłego.
A, musisz jeszcze powiedzieć najbardziej uroczą rzecz związaną z tym prezentem.
Jak otrzymaliśmy go, to w każdym, w każdej z tych przegródek osiemnastu były osobne cukierki zapakowane. I no już przepakowaliśmy to koraliki i nie mam żadnego zdjęcia z wcześniej, ale wyglądało to niesamowicie. Muszę powiedzieć, że bardzo słodkie.
Bardzo D I Y film.
Tak. Wszystkim też spodobały się chyba prezenty, które zostały znalezione przez nas, pozostawione przez świętego Mikołaja pod choinką. Więc mega slay.
Niedziela wieczór.
Muszę wam pokazać krakenicę. Tutaj siedzi. Mogłaby porozmawiać z Arturem Rojkiem. Kraken, czy ty właśnie jadłaś kanapkę?
Chyba tak. No, ale dostaliśmy jeszcze z Natalicą takie poduszki na kanapę. Jest to kraken. Tak się przeciąga. Były jeszcze trzy inne, ale dwie są już zapakowane w inne poszewki, ponieważ te poszewki są fajniejsze. A na czwartej leży Natalica. Więc... No dobra. Na tej akurat kraken jest grzeczna. Czy to już wszystko pokazane? Chyba tak.
A pokazałeś naszyjnik? Znaczy przypomnę.
Tak.
Okay.
Jeszcze czapki nie pokazałem, ale nie wiem, czy jej nie zostawiłem na dole. Dostałem czapkę z pomponem. Z pomponem Kamila Stocha. Z...
A wiesz, co to oznacza? Że ty, Jaca i Papcio będziecie trójcą pomponiarzy.
Będziemy nakurwiać Jagera w pomponach. Ale jest to pompon Kamila Stocha z alpaki Kamila Stocha. Crazy.